Dead or alive.
Poznaliśmy przeciwnika nowego Supermana, nowa darmowa gra od Marvela, twórca Duny jako reżyser nowego Bonda, Joker dwa i kontynuacja Strażników Galaktyki. To i wiele, oj wiele więcej już dzisiaj. Jeżeli jesteście fanami Młodych Tytanów z komiksów powstających od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku, serialu animowanego publikowanego w latach dwa tysiące trzeci do dwa tysiące szóstego, czy też serialu aktorskiego i filmu animowanego, to nadchodzi kolejne wydanie tej grupy w formie kinowej produkcji. Tak, jest tego sporo, ale biorąc pod uwagę, że mówię tutaj o nowym uniwersum D C, które dopiero zaliczy swój nowy, świeży start, wydaje mi się, że nie ma konieczności, żeby nadrabiać to wszystko, o czym właśnie wspomniałem. Z udostępnionych informacji wynika, że za film czy też serię filmów zabierze się Anna Nogueira, scenarzystka nadchodzącego filmu Supergirl Woman of Tomorrow, który jeszcze czeka na swoją kolej w kalendarzu D C. Cieszycie się, że Teen Titans dostaną swoją kinową szansę? Marvel opublikował trailer do swojej najnowszej gry, która tym razem nie będzie singleplayerem z fabułą, a grą drużynową sześć na sześć w formie free to play. Mówiąc w skrócie, będzie to taki Overwatch od Disneya. Zobaczymy tam postacie znane z Avengersów, X-Menów, Strażników Galaktyki i innych serii Marvela. Wygląda to całkiem fajnie, a jako że jest to free to play, to zapewne hype przynajmniej na początku będzie spory. A skoro mowa o rzeczach za darmo, co jest najlepszą możliwą ceną, to na YouTubie dostępny jest krótki short z animowanego świata Spidermana. Nosi on tytuł The Spider Within a Spider-Verse Story. Także bez problemu możecie go znaleźć i obejrzeć w wolnej chwili. Dostaliśmy też plakat promujący drugą część Jokera, jednocześnie zwiększając nieco reklamową częstotliwość związaną z tą produkcją. Na grafice oczywiście Joaquin Phoenix i Lady Gaga, a premiera zaplanowana jest na czwartego października tego roku. Także biorąc pod uwagę fakt, że trailer może nadejść z półrocznym wyprzedzeniem, być może w kwietniu pojawi się coś nowego. Być może oznacza to, że za jakiś czas, mam nadzieję, że dość krótki, zobaczymy pierwszy filmowy teaser. To, że warto robić jakościowe filmy, czy też całe serie, które finalnie mogą się znacznie zwrócić finansowo, udowodnił ostatnio Denis Villeneuve. Jak się okazuje z najnowszych przecieków, jest on kandydatem do wyreżyserowania nowego filmu o przygodach Jamesa Bonda. Co jeśli wziąłby sprawy w swoje ręce, tak jak zrobił to w przypadku Duny, mogłoby być to dla nas ciekawym kinowym doświadczeniem. Aż teraz sobie pomyślałem, co by się stało z takim Marvelem, gdyby powierzyli całą kreatywną kontrolę właśnie jemu w przypadku kilku najnowszych filmów. No nic, w każdym razie Denis jest kandydatem na reżysera, a Aaron Taylor Johnson jest kandydatem do odegrania samego Bonda, co jest zaskakującą propozycją. Możecie go kojarzyć z produkcji takich jak Kick-Ass, Bullet Train czy Avengers Age of Ultron. Natomiast jeżeli chodzi o nową dziewczynę Bonda, mamy dwie kandydatki: Sydney Sweeney czy rozchwytywaną ostatnio Zendaya. A skoro mowa o Dune i Zendai, to warto wspomnieć też o Timothée Chalamecie, bo jak się okazuje, Warner Brothers Jest tak zadowolony z aktora, że nie chce go wypuścić i oddawać nikomu innemu przez kilka kolejnych lat. To znaczy, oczywiście, no nie chcą go więzić, po prostu zapewnili sobie pierwszeństwo w jego grafiku, także możecie spodziewać się go więcej na ekranie w przyszłych latach w filmach właśnie spod szyldu Warner Brothers. No i pytanie do Was, czy to aby nie za dużo? Mam wrażenie, że Zendaya i Timothée są teraz nieodłączną częścią Hollywood i pojawiających się filmów. I wiadomo, skoro pasują i są dobrymi aktorami, to czemu nie, ale wszystko może się kiedyś przejeść. Czy to możliwe, że zobaczymy kolejną odsłonę Strażników Galaktyki? No cóż, sytuacja jest nieco skomplikowana. Jednak światełko w tunelu pojawiło się po wypowiedziach Zoe Saldany, czyli filmowej Gamory. Seria Strażników była jednym z najjaśniejszych punktów w całym M C U. W szczególności w ostatnich latach, gdzie to trzecia część była chyba jedynym dobrze przyjętym filmem. Aktorka stwierdziła ostatnio, że zakończenie serii byłoby ogromną stratą i myśli, że nie jest to jeszcze definitywny koniec. Jednak dodała, że dla niej jest to najprawdopodobniej koniec z postacią Gamory, jednak nie musi to oznaczać końca Gamory w całym M C U. Podobny statement głosił kiedyś Drax, czyli Dave Bautista, który do zakończenia trylogii podszedł raczej z ulgą i możliwością odgrywania innych ról w innych filmach, co wychodzi mu zadziwiająco dobrze. Tak też jeżeli faktycznie kiedyś dojdzie do kolejnych przygód Strażników, ich skład ulegnie zapewne sporym zmianom. Chyba że mówimy tutaj o jakimś małym cameo, do którego dużo łatwiej namówić aktorów. Bo warto pamiętać, w jaki sposób skończyła się trzecia część Strażników na powrocie Petera Quilla na ziemię do domu. Co jest niejako wstępem, o czym świadczyła również informacja wyświetlana po napisach do solowych przygód Petera Quilla, zatytułowanych zapewne czerpiąc z komiksów Legendary Star Lord. Wydaje mi się, że zarówno aktor, jak i reżyser są tym bardzo zainteresowani i wydaje mi się, że ponownie patrząc na to, co dzieje się obecnie w M C U, byłby to raczej projekt ratujący studio niczym nadchodzący Deadpool. Chcielibyście zobaczyć taki właśnie film? Piszcie koniecznie na dole w komentarzach.
Jasnym punktem w M C U jest też z pewnością Daredevil Born Again, który pojawi się na Disney Plus w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Był to najlepiej przyjęty serial Marvela, który swego czasu debiutował na Netflixie i mieścił się w takim mniejszym Netflixowo-Marvelowym uniwersum. I mówiąc, że jest to jasny punkt, oczywiście pomijam fakt, z iloma problemami mierzy i mierzyła się produkcja nowego sezonu powstającego już dla Disneya. Chodzi tutaj głównie o lubianą postać i lubiane postacie poboczne. W tym także wyczekiwany przez wielu Punisher, który zapewne po ewentualnym sukcesie serialu też otrzyma kontynuację swojej serii. Jon Bernthal, który wcielił się w tę rolę, pasuje do niej wręcz idealnie, także byłoby naprawdę spoko. Otrzymaliśmy jedno z zakulisowych ujęć, na którym widać, że obie postacie będą ze sobą finalnie współpracować, co zapewne będzie poprzedzone niejednym starciem między bohaterami. Dobrze widzieć, że faktycznie dojdzie do pokazania ich razem w nowym serialu i trzeba mieć nadzieję, że obędzie się bez kolejnych problemów produkcyjnych. Przechodzimy teraz na drugą stronę barykady, a mianowicie do nadchodzącego coraz to większymi krokami Supermana. Wcieli się w niego David Corenswet, w rolę Lexa Luthora Nicholas Hoult, a w Lois Lane Rachel Brosnahan. W obsadzie znajdzie się również Isabela Merced jako Hawkgirl czy Nathan Fillion jako Zielona Latarnia. To już wiemy, jednak nadal w tajemnicy pozostaje kwestia vilana produkcji i przeciwnika głównego bohatera. Ma nim zostać wspomniany Lex Luthor, ale czy aby na pewno tylko on? Najnowsze doniesienia sugerują, że Lex Luthor będzie jedynie pociągał za sznurki, a prawdziwym fizycznym zagrożeniem dla Clarka okaże się jego własny klon i sobowtór, czyli Ultraman. W komiksach był on kopią Supermana pochodzącą z innego wszechświata. Co w sumie, biorąc pod uwagę fakt, że zarówno D C jak i Marvel posiadają już wprowadzony koncept multiversum, wydaje się być sensownym ruchem. Co myślicie? Dobry wybór przeciwnika, czy mogło pójść nieco lepiej, jeżeli mowa o pierwszym filmie z nowej serii? Chętnie poczytam wasze opinie, także koniecznie dawajcie znać poniżej.